Ja nie wierzę, kochani! W końcu jesteśmy w naszym nowym domu! Ale poczekaj, co to są za dźwięki? Syneczku, coś leci w nasz dom! O nie ma, mój tato! Co teraz zrobimy?
Szybko, synku, do naszych pokoi!
No nie gadajcie, specjalnie się przyprowadziliśmy, żeby mieć spokój, a tu takie rzeczy się dzieją! O mój Boże, to jest coraz bliżej! Fioletowe dziwne coś leci w nasz dom! O, to nasz koniec! Au! O mój Boże, synku! Mamo, tato, może chodźmy to sprawdzić! O kurczaczki, ciekawe co to może być! Co to jest i co to tutaj robi? Ja nie mogę, to jest naprawdę epickie! Mamo, tato, mogę to wziąć i się tym pobawić?
Nie ma takiej opcji, synu! Do pokoju to jest zbyt niebezpieczne!
To jest bez sensu, tryb smutasa! Ja! Ja nie mogę spać z myślą o tej dziwnej fioletowej rzeczy! Po cichu zejdę tak, żeby moja mama i mój tata nie zauważyli. W mojej nowej epickiej koszulce, do której link macie w opisie. Sprawdzić, co to jest! Dziwny, święcący na fioletowo telefon!
Witaj, Goti, weź mnie, jeżeli chcesz przewijać, zatrzymywać i cofać czas!
Nie no, wiecie widzowie, mam już dość. Właśnie jakiś dziwny fioletowy telefon do mnie powiedział i zna moje imię. Ehm, ale poczekaj, kim ty jesteś, telefonie?
Odpowiedz, chcesz kontrolować czas, czy nie?
Tak, tak.
Więc jeżeli chcesz kontrolować czas, to podnieś mnie!
Okej, dobra, niech będzie. O, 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 jo! Kocha Bobux, kocha Bobux, kocha Bobux.
Stop!
Poczekaj, co tutaj robi potwór?
Trade! Milion Robux dla ciebie, widzu, i przeżycie! Zasuwaj łapkę!
Ehm, co?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Wasze milion Robux!
I oczywiście przeżycie. Co to jest za dziwny telefon?
Teraz jesteśmy jednością, ale pamiętaj, nie klikaj czerwonego przycisku!
Okej, dobra, niech będzie. Ale dobra, chodźmy do pokoju tak, żeby nie dowiedzieli się o tym moi rodzice. Ja nie mogę, synku! Co ty robisz?
Przecież jasno ci powiedzieliśmy!
Mamo i tato, to naprawdę nie jest tak, jak myślisz! Ale poczekaj, co to jest za przycisk? O! Goti, masz naprawdę przewalone! Nie, to są jakieś sny, to naprawdę zatrzymało czas! Ale czekaj, jak teraz tak po prostu obok nich przejdę i ukryję się tutaj! Masz naprawdę przewalone!
Eee, gdzie jest Goti?
O mój Boże, nie wierzę, to się naprawdę udało! Okej, to było naprawdę dziwne, ale chyba nam się przewidziało! Nie, nie, po prostu to jest jakiś sen! Dzięki temu fioletowemu urządzeniowi mogę kontrolować czas!
O ja, kochani, to czas na brookhaven szkołę! To, co się działo wczoraj w moim domu, było naprawdę mega dziwne. O, cofnięcie czasu! Okej, było naprawdę blisko. Dobrze, żeby to uratowało, ale okej, dobra, wejdźmy do brookhaven szkoły i... Eee... Doritosek, co ty robisz?
To wcale mnie nie boli!
Okej, dobra, Doritosek, nie pytałem. Ale dobra, szybko biegnijmy na lekcję tak, żeby się nie spóźnić.
Nie tak szybko, głupi Goti!
Eee, poczekaj, co się dzieje, bulerzy? O, ale boli moja głowa. <laughs> Ej, bulerzy, dlaczego wy się ze mnie śmiejecie? I o co wam chodzi? Czemu wy do mnie podchodzicie?
Ja, Goti!
Poczekajcie, bulerzy, co się dzieje? Co wy chcecie mi zrobić? Przestańcie, proszę!
Gadałeś wczoraj z moją dziewczyną!
Ale słuchajcie, ja to naprawdę wyjaśnię! O, o nie, naprawdę, proszę, zostawcie mnie, chłopaki, nie! O, o.
Po po ptaszku!
Au, to bolało!
I na koniec przedstawienia!
Ehm, co na koniec? O nie, zostaw moją twarz, bulerze! Nie no, bulerzy, żartujecie sobie, czy wy serio to zrobiliście? Zamieniliście moją twarz w jakiegoś klauna! O nie gadajcie, że teraz siekiera! O, o, zatrzymanie czasu! Okej, i jeszcze cofnijmy czas! I bo, ziu, bang, ziu, bam! I ostatnie! Bum! I okej, zróbmy im słodki makijaż klauna, jak oni zrobili mi! Wznówmy czas!
Ha, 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 czerwony klaun! Ty też masz makijaż klauna! Poczekaj, James też ma makijaż klauna!
Ja nie wierzę, bulerzy, serio jesteście klaunami?
To jest głupie, kto to nam zrobi?
To zatrzymywanie czasu jest naprawdę super! Ale poczekaj! To jest dzwonek na lekcję chemii! Ale dobra, kochani, jak to jest dzwonek, to szybko biegnijmy na lekcję, bo nie możemy się spóźnić. Ale poczekaj, co tutaj robi płonący motor i namiot? Ale okej, powolutku podejdźmy. Okej, siu!
Goti!
Ale panie nauczycielu, ja naprawdę tym razem się nie spóźniłem!
Używasz telefonu na mojej lekcji?
Nie, proszę pana, to naprawdę nie jest telefon!
Nie ma takiej opcji, oddawaj to teraz!
Nie no, naprawdę! On zabrał mi mój kontrolator czasu!
Klasa wyciągać karteczki!
Nauczyciel, to jest naprawdę ważne! Mogę swój telefon, proszę!
Nie ma takiej opcji, nie łuku!
O mój Boże, mam naprawdę poważne kłopoty! Okej, proszę, proszę pana, to jest kartkówka! Okej, Goti, dostałeś!
Jedynkę!
Poczekaj, co to jest niemożliwe, że dostałem jedynkę!
Głupi nerd goti! Dostał jedynkę!
A mogę chociaż odzyskać swój telefon?
Tak, proszę!
I proszę pana, mam jeszcze takie jedno pytanie!
Słucham, nieuku!
Czy mógłby pan mi powiedzieć odpowiedzi na tą kartkówkę?
Okej. A tlenek sodu, B flaming, trzy równanie sumaryczne, D wodorotlenek wapnia.
Ha, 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 ha. Okej, i teraz dzięki temu cofnijmy czas!
Oddawaj ten telefon teraz!
Okej, to będzie proste! Okej, proszę nauczycielu, to jest kartkówka na szóstkę!
O mój Boże, serio znowu jedynka? Nie, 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 poczekajcie, ja się przewidziałem. Wszystkie odpowiedzi dobrze! sto procent szóstka!
No najwyraźniej, proszę pana, jestem za mądry. Ale poczekaj, to jest dzwonek na przerwę.
Na przerwę klasa, koniec lekcji!
Ja nie mogę, kochani. Czyli jak to jest dzwonek, to czas na jedzonko! Poczekaj, Goti, stój! A, co się dzieje? Hej, Goti! O, H, E, E, I, E, M, O, E, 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 I, E, M. Okej. Ten dziwny typ nawet nie wiedział, że nazywam się Vera! Nie, poczekaj, ja to wyjaśnię, proszę, stój! Ale dobra, mam pomysł! Zapauzuj, cofnij, cofnij czasu! Hej, Goti! Hej, Vera! Chciałabyś, Vera, może ee, ten ee... O mój Boże, co za dziwny typ! Nie no, czekaj, jeszcze raz! Em, wiesz co, Vera, masz naprawdę piękne! Piękne, piękne! Spadaj, Goti, dziwaku! Nie no, ja mam po prostu już tego dość! Em, Vera, bo chciałem się ciebie zapytać, czy chciałabyś może gdzieś wyjść na randkę po szkole? Wyjść z tobą na randkę? Tak, tak! Vera, bo tak jakby ja... Ja ciebie kocham! Ja ciebie też, Goti! Ja nie mogę naprawdę, ja nie wierzę! Buzi! Buzi! Przestańcie, to obrzydliwe! Zatrzymanie czasu! Okej, dobra, i zejdę na dół, wezmę nauczyciela i postawmy go tutaj, żeby Doritosek miał problemy.
O!
O mój Boże, nauczycielu!
Ale przecież ja rzucałem w Gotiego!
Przecież tutaj go nie było! No widzisz, ale z tego co widzę, to masz naprawdę poważne kłopoty.
Doritosek! Dostaniesz nagonę i jedynkę!
Okej, dobra, zatrzymywanie czasu tym urządzeniem jest naprawdę super! Ale czas przetestować to świecące urządzenie na całym Brookhaven!
To jest napad na bank, ręce do góry!
Nie ma takiej opcji, złodzieju! Cofnięcie czasu! Okej. Halo, policja! Jakiś dziwny złodziej zaraz obrabuje Brookhaven Bank!
Halo, to jest napad! Ręce do góry! Stój, głupi złodzieju! Ręce do góry, tutaj policja!
Ręce do góry, tutaj policja!
Ale jak wy tak szybko? Przecież to jest niemożliwe! Okej, lecimy fula!
O Jezu, jestem taką schorowaną babunią! O, o, o Jezu, czas stop! Okej, babciu, odniosę cię tutaj! A ty, głupi samochodzie, tutaj! O, o!
O!
Co się stało, wnuczku? Nic, nic! Moje małe dziecko jest w tym płonącym apartamencie! Mamo, złap mnie! Top czas! Okej, dobra, i teraz będzie okej. Okay. Skąd tutaj jest śpiwu? Eee. Nieważne, to czysty przypadek. Okej, kochani, jesteśmy w domu Bully.
Hej, Goti!
Co ty, Bully, robisz w moim domu?
Oddawaj ten telefon!
Zostaw ten telefon, to jest naprawdę niebezpieczne!
Kliknijmy czerwony przycisk!
Nie poczekaj, tego nie wolno! O, gdzie jestem? Czemu jestem starszy?
Hej, Goti!
Mamo i tato, jesteście dziadkami, ale poczekajcie! Gdzie jest Bully?
Rezydencji na Eagle View!
Ale co się stało z Brookhaven? Stój, synku, to niebezpieczne! To chyba jest jakieś załamanie czasoprzestrzeni! Okej, jestem obok rezydencji Bullera. Siup! Muszę zabrać temu głupiemu Bulliemu kontrolator czasu i naprawić czasoprzestrzeń. Okej, nikogo nie ma, jesteśmy! O Jezu, jest tutaj! W końcu go mam, miałem już dość!
Tak jak zaplanowałem!
O Jezu!
O nie, gdzie jest kontrolator czasu?
Okej, jest, udało się, szybko ucieknijmy! Okej, i... O, o. Jestem w niebezpieczeństwie!
Oddaj to teraz!
Jak mogłeś, Bulerze, zepsułeś naszą przestrzeń!
Trzymaj to!
Stop! Okej, i cofnijmy to wszystko! Okej, dobra, mam już tego naprawdę dość, wyrzućmy to! Bu! W końcu spokój! Co to za telefon?
Okej, tysiąc lat do tyłu!
Dorito, stój!